<clears throat> Dobra, ogólnie zaczęliśmy grę w Fortnite OG.
Pato, pato.
Przywitaj się z widzami.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ej, chłopie, przywitaj się z widzami, a nie.
No się.
Siema, widzowie, siema. Zaczęliśmy grę w nowym sezonie i to jest Fortnite OG, nie? Szukamy gracza, mam już 5 killi, a ile ty masz? 3?
No trzy, no.
No właśnie widzę. Przeliczyłem, widzowie, przeliczyłem. Że 5 plus 3 to 8, nie? Przeliczyłem. I włączę teraz słuchawki, widzowie, poczekajcie. Uno momento. Czemu we mnie strzelasz? Czemu trolujesz? Czemu trolujesz? Dobra, mamy double pompę, więc zobaczymy, jak double pompa się sprawdzi w nowym sezonie.
Ej, pato, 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 pato.
No. No, to świetnie, to świetnie, nie?
O, strzela ktoś.
<laughs> To, że świetnie zrobił. No dawać, ja chcę się z kimś poklepać.
Ej,
A, widzę go już.
a widuję go. O, dostał bombę. O, ale dostałem bombę. To chyba gracz jest.
Tak? Serio? <laughs>
No bo dostałem ze snajpy.
Uuu.
Ja wezmę go granatnikiem może.
Chyba, bo drugi tu gdzieś chyba. Nie, jednak nie. Patrzcie, jak działa double pompa, od razu można strzelać, nie? Double pompa jest OG w tym nowym sezonie. Tak jak była kiedyś. Dawniej. O, aż sobie wezmę ten rewolwerek. A nie ma leczenia tutaj?
I co jest? Ej, ja dam. Bombo klat.
Poczekaj. Kurde, ale mi zlagowało.
Ulecz.
Ale mi przylagowało, nie?
Ulecz mnie.
Poczekaj.
Ulecz mnie.
Ale dostał. Musiał mi tylko odlagować i w prime jestem. A bo tu nie ma tych restartów.
No weź mnie ten.
No chodź tu.
No broda.
A tu jest też normalny tryb?
Co?
Masz tam apteczkę. Tu jest też normalny tryb, czy tylko OG w tym nowym sezonie?
Gdzie mam apteczkę?
Nie wiem, stary, nie odpowiadasz mi w ogóle. Poczekaj. Fortnite OG.
Ile pabadzi?
5 HP. Nieźle, gdyby mi nie lagowało, tak szczerze zadałbym mu więcej.
Kurde, ej, mnie wkurza ten movement.
Przecież to jest fajne właśnie.
Znaczy movement jest git, tylko...
Mówię, to jest git. All is gone, all is gone, bro. Ty, mam wszystko.
Map, map, map.
O? Koleżanko.
Dedam, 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 dedam. Ja dedam.
No to się dedaj, na Moment, no to dedaj, poczekaj, ja się biję z kimś.
Ej, mam 1 HP.
Ja cię zaraz uleczę. Już, zabiłem. Zabity, to są... Ej, to są trapy z ratowania świata jeszcze, nie? Co jest grane? Co jest grane? Widzowie, nie? Co tutaj się dzieje? Teraz chodź, bo strefa idzie. Faktycznie zdarzasz, jak nie pójdziesz do strefki.
No i bambok. Ej, bo mnie dobija.
No to mój problem? Poczekaj.
Ten nie ma szans, to już... No, ale żeś trafił. To są już gracze.
No chłopie, zabiłem gracza. Nie wiem, czy widziałeś. A, jest karta, ale jaja. Czy coś nam daje ta karta?
No, jest karta nawet i debilu nie wziąłeś.
Wziąłem.
Nie, ja wiem, dopiero teraz zauważyłem. Czekaj, zaznaczyć ci restarta jakiegoś?
Nie, ja widzę. A czy możesz zaznaczyć, no? Kurde, ej, czemu mi nie działa ten... Co się dzieje? Czemu ja mam takie lagi? Nie widzę w ogóle HP w lewym górnym, w lewym dolnym rogu, więc jak widzowie wiecie, jak to naprawić, to dajcie znać, nie?
Ej, muszę się pochwalić.
No dawaj.
Jadłem dzisiaj kebaba.
No kurde, no to G. A jakiego?
No, w Antalii.
O, ja właśnie też będę jadł.
On jest najlepszy.
No, to prawda, to prawda.
Bo tam jest to mięso takie ten i to.
Kraftowane, kraftowane. <laughs>
No jak w Minecrafcie. Meku dap, map, meku dap, map, map. I was
Dobra, odrodzimy cię jeszcze. Patrz, wygramy tą grę, mówię ci. No, możesz nie śpiewać, no, odcinek nagrywam.
O, Sigma.
Przeszkadzasz widowni. A ja tego wycinał nie będę. Uno momento, widzowie.
Masz problem.
Już go odrodzimy. Już odrodzimy tego bambiczka.
Meku dap, map, meku dap, map, map. I
Dobra. Odrodziliśmy bambiczka.
Żyję.
Czy to są przepłaceni gracze? Oto pytanie.
O, gracze widzę.
Ojeju, przepraszam. O.
Na zdrówko.
Dziękuję. Jesteś bardzo uprzejmym kolegą. Ojeju.
O, pompa.
Aż musiałem się wysmarkać, widzowie, sorry.
O! Ej, mam siorba.
O, możesz dać.
Nie.
A, <laughs> no dobra. Tak też można. Oho. Ej, mam gościa.
Ja to mam typów na sobie. Chyba mówimy o tym samym gościu.
Ta, zabiłem.
Oj. Megu dap map, megu dap map.
Weź sobie coś z tego. Ej, bo strefa.
No właśnie. Idealnie się zatrzymała.
No właśnie wiem. Ale idziemy do kolejnej już teraz. Dawaj.
Czy chciałbyś mi użyczyć trochę naboi do snajperki?
No pewnie. Proszę. Jestem dobrym kolegą.
Nie.
Już we mnie strzelają?
You're a fake friend, you're a fake friend.
Ej, oni są graczami prawdziwymi.
No właśnie.
Ja w siebie strzeliłem granatem. No i znowu w siebie strzeliłem granatem, ja nie wiem. Kiedyś z granatnika byłem dobry.
O, tu jest.
Wciąż jestem, ale teraz zapomniałem, jak to działa. A bo tam jest strefa, nie?
O, dostałem bombę.
Tam jest strefa. No i dał mi kurde laser. Człowieku, nie mogę budować. Czemu jest?
Żyjesz?
No żyję!
Bo u mnie słabo.
Ja żyję, zabiłem. Mogę ci dać apteczkę, jak chcesz. Chcesz mieć kida? Masz tutaj.
Nie, na razie tam ziomka na sobie, muszę ogarnąć tego typa. Na razie nie wiem, gdzie jest.
Już nawet widzę, skąd ten gościu strzela. Ej, ja nie wiem, czy granatnika nie zostawić.
Mam typa nad sobą.
On mnie obchodzi.
Oj. Mekuda, map, mekuda, map.
O ty! O ty! Z trzech różnych stron do mnie strzelają. Ej, bo trzy osoby zostały, stary.
O, mam typa.
A my sobie nie możemy z nim poradzić, nie?
O, dostał bombę.
Nie, nie! Proszę nie!
Ty, bo strefa idzie. Shit.
No to dawaj. To idź do tej strefy najpierw.
Nie wiem, po co ja strzelam, nie wiem, takimi sklejki wolę.
Ty się tu z ziomkiem jakimś strzelasz?
Tak, yes sir.
Leży?
Ja gram na klawiaturze za 30 zł, tylko przypominam.
Jo. Ty dostaliśmy my na dwóch typów.
No tak.
Chciałbym ci tylko powiedzieć.
To 2v2. Stary, powiem ci, że ja gram na klawiaturze za 20 zł, nie?
Jo. O, to jesteśmy jeden. O, jesteśmy dwóch na jednego teraz.
No bo zginął w strefie, tak?
No.
Mhm. No nieźle.
Ty, co, gdzie on chodzi? On po drzewach chodzi, on jest nad nami.
Ta. No nad nami centralnie. O, spadł.
O, no i beka.
No i Victory Royale. Victory Royale.
Jeszcze, dawaj, jeszcze raz gramy.
No pewnie. Ale to już widzę w następnym odcinku, więc oglądajcie. Pozdro.